Cześć! Tak się składa, że za parę dni wyjeżdżam na wakacje i muszę przygotować mój podróżny mini ołtarz. Dlatego pomyślałam, że to dobry czas, aby pokazać Wam, jak to zrobić. Ale zanim przejdziemy do pakowania, warto odpowiedzieć na pytanie, czym jest ołtarz czarownicy, po co on jest? O ołtarzu nagrywałam już cały bardzo szczegółowy film, dlatego jeżeli nie oglądaliście, to link zostawiam Wam w opisie. A teraz pozwólcie, że zacytuję samą siebie i przeczytam Wam fragment mojej książki Witchy Mama Magiczne Macierzyństwo, bo tam również jest bardzo dużo o ołtarzu czarownic. Czym jest ołtarz? Musisz przyznać, że to słowo brzmi dość poważnie i najprawdopodobniej kojarzy Ci się z elementami kościelnego anturażu. Jednak w rzeczywistości ołtarz nie musi przypominać tego z Twoich wyobrażeń. Ołtarz to wyjątkowa przestrzeń, w której każda osoba, a zwłaszcza czarownica, szczególnie dba o swoją energię, celebruje święta, skupia się na swoich intencjach i zamiarach, przeprowadza rytuały oraz ma kontakt z bogami, przodkami i innymi istotami, z którymi pracuje i w które wierzy. Jest to miejsce bezpieczne, w którym można odpocząć, zregenerować swoją energię, medytować oraz uzupełniać notatki. Ołtarz jest po prostu naszym domowym sanktuarium. No i jak łatwo się domyślić, podróżny ołtarz spełnia podobne funkcje, ale jest mniejszy, poręczny, często uniwersalny, dzięki czemu można zabrać go ze sobą wszędzie. Jeśli mam być z Wami szczera, to nie wyobrażam sobie podróży bez mojego ołtarza, bez właśnie tej <laughs> skrzyneczki, ponieważ niezależnie gdzie jestem, nauczona doświadczeniem wiem, że łapię fazę na zbieranie różnych darów natury, z którymi potem chcę coś zrobić lub wykorzystać do rytuałów. I taka właśnie skrzyneczka chroni mnie przed totalnym armagedonem w torbach podróżnych czy walizkach, bo w niej zawsze trzymam parę pustych fiolek na zioła czy na ziemię. Tam właśnie chowam minerały, kamienie, które znajduję, czy właśnie zioła lub inne rzeczy, które mnie przyciągają. No dobrze, co więc powinno znaleźć się w takim podróżnym ołtarzu? Tak naprawdę to może być co tylko czujecie, że powinno się tam znaleźć, co często jest zależne od miejsca, do którego się wybieracie. Na przykład ja teraz jadę nad morze i do swojej ołtarzowej skrzyneczki muszę spakować taki materiał, który będzie pełnił rolę obrusa. Jakbym jechała w góry, to pewnie bym tego nie pakowała, bo po prostu znalazłabym pieniek, na którym poustawiałabym różne narzędzia. Nad morzem zaś jest dużo piasku i nie żebym go nie lubiła, ale <laughs> nie chcę go mieć porozwalanego w skrzyneczce, dlatego na wszelki wypadek pakuję jakiś materiał. Następną rzeczą, jaką pakuję do mojego przenośnego, podróżnego ołtarza, jest kilka białych tea lightów. Zwykle pakuję cztery, aby reprezentowały każdą stronę świata i żywioły, Ale często jest to zależne od wielkości pojemnika, do którego pakuję te wszystkie rzeczy. Jeden też z pewnością by mi wystarczał. Oczywiście w takim podróżnym ołtarzu nie może zabraknąć zapałek. Wiadomo, do zapalania kadzideł, świec czy spalania ziół. Fiolka z solą to dla mnie must have. Używam jej do oczyszczania, wyznaczania kręgu i ochrony. Następnie kadzidła oraz płaska podstawka na kadzidła. Zawsze zastanawiam się nad tym, jakie <laughs> konkretnie wybrać kadzidło, żeby jego energia mi odpowiadała i przede wszystkim, aby był jakby, no wiecie, nie było dla mnie drażniące. Stożkowe kadzidła są oczywiście w takim wypadku bardziej praktyczne, ponieważ zajmują mniej miejsca. Jak mówiłam wcześniej, do skrzyneczki pakuję też kilka pustych fiolek. Planuję zebrać trochę piasku oraz wody morskiej i innych morskich skarbów. Może przygotuję jakąś buteleczkę intencyjną, muszę jeszcze zorganizować sobie jakiś większy słoiczek właśnie na wodę morską i to może być jedna rzecz, która no tutaj mi się raczej nie zmieści. Oczywiście w podróżnym ołtarzu nie może zabraknąć minerałów i nikt chyba nie chce nosić wora z kamieniami na wakacjach, dlatego trzeba dosyć rozważnie je dobierać. Pakuję więc moją różdżkę selenitową, cytryn oraz kryształ górski w celu ochrony w czasie podróży. Chyba więcej na ten moment nie trzeba. Do takiej podróżnej, magicznej skrzyneczki czy pudełka, jeżeli ktoś bardzo chce, może spakować również parę świec na torty urodzinowe. Tych, wiecie, takich mega malutki, malutkich i cieniutkich, które są dostępne nawet w drogeriach. One są też w różnych kolorach i doskonale sprawdzą się w roli świec intencyjnych. Są malutkie, a więc szybko się spalają, idealne świece rytualne w podróży i do tego są mega, mega tanie. Także to jest fajny, budżetowy wybór. Następnie pakuję najmniejszą talię kart tarota, jaką posiadam. Bardzo chciałabym mieć w swojej kolekcji ta- talię takich klasycznych kart tarota w wersji mini, takiej wiecie, kieszonkowej. Byłaby idealna do podróży, idealna do takiego podróżnego ołtarza, ale słuchajcie, no akurat takiej nie mam, mam różne talie tarota, które są różnej wielkości, więc znalazłam właśnie taką, to jest Book of Shadows um, Vol dwa. No i jest taka fajna, poręczna, leci do środka skrzyneczki. Zawsze w moim podróżnym ołtarzu umieszczam pęczek kadzidła naturalnego, oczywiście w celu oczyszczenia przestrzeni. Dodatkowo długopis lub jakiś flamaster i kilka karteczek papieru. Nigdy nie wiadomo, kiedy będę chciała stworzyć jakiś symbol, pieczęć czy jakieś zaklęcie i będę musiała coś napisać. Warto też zastanowić się, jeżeli współpracujesz z jakimiś konkretnymi bogami, Czy w swoim ołtarzu podróżnym nie znaleźć miejsca na jakąś małą figurkę lub obrazek z symbolem lub wizerunkiem konkretnego boga? Ja pakuję jeszcze nożyk do ścinania ziół, ale on jest taki dla mnie <laughs> bardziej uniwersalny. Można nim dłubać w ziemi, wyrysowywać symbole, także ja go używam do różnych celów i nie ukrywam, że w tym roku zabieram go, aby łatwiej mi było szukać różnych ciekawych roślinnych okazów. Warto też pomyśleć nad małą buteleczką jakiegoś sprayu oczyszczającego, na przykład wykonanego z wody i soli, czy też olejków eterycznych. Takiego, wiecie, wykonanego ręcznie w domu przed podróżą. No i dlaczego? Ano dlatego, że wiele hoteli, pensjonatów ma czujniki dymu, a więc jeżeli chcielibyście oczyścić pokój, w którym zostaliście zakwaterowani, no to kadzidłem raczej nie będziecie mogli tego zrobić. Warto rozważyć tę opcję, bo w hotelach jest ciągła rotacja ludzi, nikt w takich miejscach nie dba o energię. No a co jak trafi Wam się jakiś nawiedzony pokój? Nigdy nie wiadomo. Nauczona doświadczeniem pakuję malutką buteleczkę ze sprayem oczyszczającym. I na koniec książka w tematyce magii, którą chcę zacząć y, czytać. Tutaj u mnie się to często zmienia, y, w zależności od książek, jakie czytam. Także teraz na wyjazd pakuję mały przewodnik magii księżycowej. Bardzo poręczna książkowa nowość od wydawnictwa kobiecego, która po przekartkowaniu wygląda obiecująco i przede wszystkim jest lekka i nie zajmuje dużo miejsca. Link do książki zostawiam Wam w opisie. Jest ona dostępna oczywiście w sklepie czarymary kropka p l, który jest partnerem mojego kanału. I na koniec klasyk. Mam nadzieję, że się zmieści. Najmniejszy kociołek, jaki mam do bezpiecznego spalania ziół czy kartek papieru, żeby przez przypadek <laughs> nie wywołać jakiegoś pożaru. Co bym tu mogła jeszcze wsadzić? Zdarzało się, że na wyjazdy brałam ze sobą taką małą miotełkę. Czekajcie, zaraz ją znajdę. O, właśnie taką, ale obecnie nie czuję takiej potrzeby, żeby brać ją ze sobą. Ziół raczej też nie biorę, najwyżej pozbieram jakieś na miejscu. No wiecie, pokrzywy, bylica i inne chwasty, których często używam, rosną praktycznie wszędzie. I tak oto wygląda mój podróżny ołtarz. Jak wspominałam, może być on większych rozmiarów, może być mniejszy, może być w pudełku po cukierkach, po jakiejś, jakiejś bombonierce, może być w wielkiej walizce. Twórzcie swoje ołtarze w taki sposób, aby było to w waszym budżecie i możliwościach. Pewnie kiedy oglądacie ten film, ja lepię babki z piasku i uciekam przed falami razem z moją córką, także spodziewajcie się na moim Instagramie w niedługim czasie zdjęć, jak prezentuje się ołtarz podróżny w praktyce. Tymczasem ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten magiczny odcinek się Wam spodobał. Jeżeli tak było, to bardzo proszę o kciuka do góry oraz o komentarz, nawet mała emotka która zajmie Wam sekundę, bardzo dużo dla mnie znaczy. Piszcie też, jakie macie plany na tegoroczne wakacje, czy gdzieś wyjeżdżacie, a jeśli tak, to czy planujecie y, skompletować swój podróżny ołtarz i zabrać go ze sobą. Życzę Wam udanego wypoczynku i do zobaczenia już niedługo.